Cześć, trochę się naczekaliście na ten odcinek, ale się doczekaliście. Na początek zapytam, pamiętacie odcinek specjalny o Wilnie?
Jakie jest najlżejsze miasto w Polsce? Hel.
Czy wiedzieliście, jak bardzo strategiczny był kiedyś Hel i nie chodzi mi tylko o drugą wojnę światową? I kurczę, kto tam na tym Helu był właściwie pierwszy? Zapraszam na odcinek. Liczba atomowa helu to dwa, a masa cząsteczkowa helu to cztery przecinek zero zero dwa sześć dwa dwa i ta ostatnia dwójeczka będzie się powtarzać w nieskończoność aż do triumfu Spartakusa Daleszyce w Lidze Mistrzów. Czekaj, o czym my odcinek robimy?
O Helu.
Hel zajmuje powierzchnię dwudziestu jeden i siedemdziesięciu dwóch setnych kilometra kwadratowego, na której mieszka trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt sześć osób. Gęstość zaludnienia wynosi sto pięćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy, a wysokość nad poziomem morza waha się od zera do dwudziestu dwóch metrów. Hel położony jest na samym cyplu Mierzei Helskiej, albo jak kto woli, Półwyspu Helskiego. Z trzech stron miasto jest otoczone przez Morze Bałtyckie, a przy dobrej pogodzie, patrząc na południe, spokojnie zobaczylibyście Gdańsk. Historycznie Hel położony jest, no jak żeby inaczej, na Pomorzu Gdańskim, a administracyjnie w województwie pomorskim i powiecie puckim.
Kto pierwszy był na cyplu Mierzei Helskiej? No, nikt tutaj jednoznacznie nie może tego powiedzieć. Być może już ludzie z paleolitu, może neolitowi prasłowianie, a może wikingowie, władcy północy, którzy swoją drogą wcale nie nosili tych hełmów z zarąbistymi rogami, jak to się ich pokazuje w filmach czy też w jakichś kreskówkach.
Co?
Na sto procent wiemy za to, że dawniej nie było Półwyspu Helskiego, tylko było tam kilka mniejszych wysepek. Po raz pierwszy o Helu dowiadujemy się z jednej z duńskich kronik z tysiąc sto dziewięćdziesiątego ósmego roku. Wspomina ona, że statek duńskiego króla Warde-, Waldemara drugiego Zwycięskiego osiadł na wyspie Hel. Już wtedy istniała tam wieś o nazwie Gallen. I czy tylko mnie to brzmi jak rzeczywiście nazwa jakiegoś starożytnego miasta z Hobbita? Szybko wieś Gallen stała się jednym z najważniejszych ośrodków handlowych nad Bałtykiem, zaraz obok Gdańska, jak już to mogliście z poprzednich odcinków wywnioskować. Z niektórych podań wiemy, że Gallen już przed tysiąc dwieście sześćdziesiątym szóstym rokiem otrzymał lubeckie prawa miejskie nadane przez księcia gdańskiego Świętopełka drugiego. Nieco ponad sto lat później, po zajęciu Pomorza Gdańskiego przez Krzyżaków, goście w białych płaszczach z czarnym krzyżem odnowili Helowi, już mówmy tak sobie od tego momentu, te prawa miejskie. Ale teraz cały czas mówimy o mieście, które leżało około półtora kilometra od współczesnego miasta. W piętnastym wieku wskutek erozji Mierzeja Helska zaczęła się zmniejszać. W tysiąc czterysta siedemnastym roku wybudowano kościół pod wezwaniem świętego Piotra, patrona rybaków. Hel cały czas rósł w siłę i nawet po piłkarsku, tak się wyrażę, atakował górne miejsca tabeli i nawiązywał rywalizację z najsilniejszym wówczas Gdańskiem. Ale nie trwała ona długo. Trwała mniej więcej tyle, co udział polskich klub-, klubów piłkarskich w europejskich pucharach. Krótko. Rok tysiąc czterysta sześćdziesiąty siódmy. Król Kazimierz Jagiellończyk przyznaje Hel jako lenno Gdańskowi i kończy ich stuletnią walkę o dominację nad Zatoką Gdańską. Z poprzednich odcinków wiadomo, że na Pomorzu walkę toczyły Elbląg i Gdańsk. A dzisiaj do tej listy dopisujemy również Hel. O ile Elbląg jeszcze przeciwstawiał się Gdańskowi, to Hel został porobiony przez miasto nad Motławą. W tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku król Zygmunt Stary unieważnił przywileje nadane Helowi lata wcześniej, a Hel stał się dla Gdańska takim jakby sługusem. Cała Mierzeja Helska należała właśnie do Gdańska.
Okrutnik, no.
Oczywiście Mierzeja Helska cały czas powoli się zmniejszała. Stary Hel strawił pożar, a jego ruiny pochłonął Bałtyk. To jest dobry moment, żeby sobie coś wyjaśnić. Wielu propagujących teorię o Wielkiej Lechii wymienia Hel jako starożytny port Lechitów i jako argument podają ruiny, które jakoś dają się widzieć kilka metrów pod wodą. Oczywiście są to ruiny tego szesnasto-siedemnastowiecznego Helu.
Dobra, to już wiemy. Po tym zniknięciu stale, Starego Helu z kart historii, wszyscy mieszkańcy Starego Helu przenieśli się do osady zwanej wówczas Nowym Helem. To właśnie ono jest fundamentem obecnego miasta. Nowy Hel powstał już w piętnastym wieku i w miarę zapominania o Starym Helu, Nowy Hel zaczęto nazywać po prostu Helem. Tak sobie teraz myślę. <laughs> Trochę za dużo tych słów Hel w tym, w tym zdaniu. Kolejne stulecia były dla Helu dosyć spokojne, pomijając wszelkie działania wojenne, ale nie uszkadzały one miasta jakoś bardzo. Weźmy sobie tu pod lupę klęski żywiołowe. Powodzie i różne takie trochę podniszczyły miasto, ale nie aż tak, żeby znów zakładać nowe. Pod koniec osiemnastego wieku na Pomorze wszedł zabór pruski. Hel stał się zwykłą osadą rybacką, chociaż cały czas miał prawa miejskie. Odebrano mu je po zjednoczeniu Niemiec, które to nastąpiło w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. W sensie nie odebranie praw miejskich, tylko zjednoczenie Niemiec. Niemiec. Helowi prawa miejskie odebrano rok później. To wydarzenie zaczęło chylić Hel ku upadkowi. Już miał upaść na, na dobre, ale wybronił się i w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Helu zbudowano port rybacki, który stanowił schronienie dla statków. Na tamte czasy przypadał także rozwój turystyki, więc Hel stał się fajnym ośrodkiem weekendowym dla mieszkańców Gdańska i Sopotu, bo Gdyni wtedy jeszcze nie było. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku wsi przyznano status nadmorskiego uzdrowiska. Na początku dwudziestego wieku ponad dziewięćdziesiąt procent mieszkańców Helu stanowili Niemcy. Pomimo to po pierwszej wojnie światowej traktat wersalski przyznał Hel Polsce, razem z całą Mierzeją. Na mapie nowo odrodzonej Polski Hel był bardzo strategicznym miejscem ze względu na położenie u wejścia do Zatoki Gdańskiej. Tu wchodzimy w najbardziej interesujące nas czasy. Na początku lat dwudziestych uruchomiono linię kolejową wiodącą do Helu, a dziesięć lat później otwarto port wojenny. Wszyscy mieszkańcy w Europie wiedzieli, że Polska jest słaba, a Niemcy mają ochotę na zemstę po pierwszej wojnie światowej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku utworzono rejon umocniony Hel, który obejmował obszar mniej więcej pokrywający się z obecną gminą Hel. Od trzydziestego siódmego roku wstęp mieli tam tylko wojskowi ze specjalną przepustką lub flaszką. Ale tak zupełnie serio, rejon umocniony Hel był zarąbiście strzeżony i nie wpuszczono tam nikogo. Oprócz tych oczywiście specjalnie uprawnionych, bo ktoś tam musiał siedzieć. Było pełno bunkrów, które miały służyć żołnierzom w razie ataku Niemców. Rok przed wybuchem wojny na Helu istniała również ferma norek i nutrii amerykańskich. Niemcy po ataku na, na Gdańsk zainteresowali się również Helem. Garnizon bronił się zaciekle, na morzu i na lądzie. Niestety upadł,
I cały misterny plan też w p***du.
Ale jako jeden z ostatnich. Bronił się aż do drugiego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Więcej o kampanii wrześniowej w naszym odcinku o genezie drugiej wojny światowej. Przez całą wojnę Hel był pod okupacją niemiecką. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ta okupacja zmieniła się na rosyjską. Po wkroczeniu Armii Czerwonej Rosjanie zrobili z Helu, z Helu miejsce jeszcze bardziej strategiczne niż kilkadziesiąt lat wcześniej i jeszcze bardziej uforty-, ufortyfikowali Helski Las. Cały czas istniała tam niedostępna dla cywili jednostka wojskowa. trzynastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku Hel otrzymał prawo osiedla, a w sześćdziesiątym trzecim przywrócono mu prawa miejskie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Hel udekorowano orderem Krzyża Grunwaldu drugiego stopnia. Było to odznaczenie wojskowe z czasów P R L u. Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zlikwidowano tę jednostkę wojskową. Pochwalę się, że na tej jednostce wojskowej służył jeszcze mój tata i on mi wiele razy mówił, kiedyś to było. Opowiadał mi też, jak to na Helu na jednostce był, a na sam cypel, tam gdzie się zaokrągla mierzeja, zajucha go nie wpuścili. Na terenie miasta znajduje się obecnie Muzeum Rybołówstwa. Jest to powe-, poewangelicki kościół zamieniony właśnie w muzeum. Powstał już w czternastym wieku, przebudowany w połowie szesnastego wieku, potem w czasie wojen ze Szwecją. Po wkroczeniu zaboru pruskiego popadł w ruinę i ud-, i odbudowano go dopiero po pierwszej wojnie światowej. W P R L u władze utworzyły tam właśnie Muzeum Rybołówstwa. Zachęcam do odwiedzenia. Jak jesteście na Helu i idziecie z miasta przez las w stronę Cypla, to po lewej stronie w pewnym momencie miniecie żółty budynek Muzeum Obrony Helu, albo jak kto woli, Muzeum Obrony Wybrzeża. Jak się wam nie spieszy, to wejdźcie tam. Możecie tam zobaczyć zabytki wojskowe, nawet sprzed drugiej wojny światowej, zarówno polskie, niemieckie, jak i rosyjskie kopie. To szczególnie fajne miejsce dla fanów białej broni i zabytków wojskowych. Na przykład dla mojego taty, dla taty sąsiada czy innego pana Andrzeja z mojej dzielnicy. To bardzo fajne miejsce. Jak macie jakiegoś wujka, dziadka czy kogoś, kto kiedyś służył w wojsku i się tym interesuje, to bierzcie go na Hel. Jak już jakoś wyjdziecie z tego muzeum i pójdziecie dalej przez las, to rozglądajcie się uważnie, bo tam aż się roi od powojennych bunkrów. Oczywiście nie tak zarąbistych jak ten u mnie na podwórku. Niektóre można zwiedzać tak po prostu, ale w co najmniej jednym jest wystawa i za takie płacicie po dwa złote, ale warto. Wchodzicie i od razu zagina wam się czasoprzestrzeń. Ja tam byłem w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku, wchodzę, a tam tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Dobra, byliście już w muzeum i zwiedziliście wszystkie bunkry w lesie, to teraz wychodzicie na plażę na Cyplu. Jak będziecie tam akurat na końcu sierpnia, to upewnijcie się, czy aby na pewno nie odbywa się tam D-Day, czyli wielkie święto wojskowe, kiedy to po ulicach Helu jeżdżą czołgi i takie tam wojskowe pojazdy. Jak akurat D-Day się odbywa, to prześledźcie plany imprezy i sprawdźcie, czy danego dnia nie ma jakiejś inscenizacji gdzieś na plaży albo w centrum miasta.
Centrum miasta na Helu. Ja akurat widziałem rekonstrukcję jakiejś bitwy morskiej z Normandii z lat czterdziestych dwudziestego wieku, ale w tej chwili już nie pamiętam dokładnie której. Jest to fajne widowisko, które jak najbardziej polecam wam wszystkim. Dobra, jest już po całej rekonstrukcji i widzieliście już wszystko. Teraz sobie wracacie na miasto, jecie rybę z frytkami w pierwszej lepszej knajpie i teraz zakładamy, że macie blisko do Helskiego Urzędu Miasta. Jest tam stała wystawa pod tytułem Skarby Ziemi. Najstarsze wzmianki, jakie o niej znalazłem na internetach, pochodzą z dwa tysiące dwunastego roku, a więc wychodzi, że wystawa jest dosyć stała. Ja akurat się tym interesuję i spędziłem tam prawie pół godziny, ale nawet jak macie inne zainteresowania niż ja, to wejdźcie tam chociaż na piętnaście minut. Znajdziecie tam nawet skamieniałości dinozaurów, amonitów, meteoryty, piękne bursztyny i rzeźby prawdziwego symbolu Helu – fok, o których wam zaraz jeszcze powiem. Mało tego, na moim bilecie była zniżka dziesięć procent do którejś restauracji w Helu przy ulicy Wiejskiej, więc zachęcam. Dobra, okej, ja wiem, na co wy czekacie, ale teraz jeszcze jedno fajne miejsce. W Helu ponad drzewa wzbija się latarnia morska, której historia sięga tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Jej wysokość sięga czterdziestu jeden i pół metra, oczywiście nie nad poziomem morza, tylko przy podstawie. Wcześniej na jej miejscu istniało jeszcze kilka latarni morskich. Ostatnią zniszczono w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, a trzy lata później odbudowano ją. Z jej szczytu rozpościera się fajny widok na Bałtyk, a na zachodzie na całą Mierzeję Helską, a na południe nawet na Gdańsk. Dobra, doczekaliście się. Teraz idziecie nad morze od strony Zatoki Gdańskiej. Znajduje się tam fokarium, znane na całym wybrzeżu, a nawet w sąsiednich krajach. Muzeum Dom dla Fok. Głównie dla fok szarych, bo tych jest w Bałtyku najwięcej. Jak przyjdziecie na karmienie, macie na to okazję cztery razy w ciągu doby, to dowiecie się czegoś więcej. Nie będę zabierał tej przyjemności temu gościowi, co tam opowiada. Obok jest też muzeum. Dawni helscy rybacy zagrażali gatunkowi foki szarej i dzisiaj nie jest lepiej. Jeśli taka foka będzie zraniona, na przykład przez rybacką sieć, to Hel jest dla niej istnym sanatorium. Tylko błagam was, jak będziecie w fokarium na Helu, to nie wrzucajcie do wody monet. Foki je połykają, bo się mienią i odczytują je jako ryby, które są ich naturalnym pożywieniem. Jak będziecie na Helu, to dowiecie się więcej o pewnej foce, która zmarła od połkniętych monet, których to nie oszczędziły jej te wszystkie sąsiady, co wyjechały na Hel na wakacje, bo ich było na to stać.
No okej, zbliżamy się powoli do końca. Tak przez ten odcinek naszło mnie skojarzenie, że Hel to świetne miejsce na akcję jakiejś książki kryminalnej albo przygodowej lub filmu. Są podwodne ruiny, jest pełno powojennych bunkrów, jest, w sumie była, tajemnicza jednostka wojskowa, na którą mogli wchodzić tylko wtajemniczeni. Co tam się działo? Czyżby kosmici? A może to Amerykanie kombinowali z bronią jądrową? Nie wiem, wymyślcie własną teorię. Są to jacyś widzowie, co studiują reżyserstwo albo mają zamiar napisać książkę? Mówię wam, Hel to jest świetne miejsce na akcję takiej, takiej książki albo filmu. Jak tak, to mocno wam kibicuję, rozsławcie Hel na cały wszechświat. Ale rzecz jasna, koniecznie go najpierw odwiedźcie, ale jeszcze wcześniej zostawcie nam suba i łapkę w górę, aby nie ominęły was kolejne odcinki. Za kamerą Dex. Tak ty.
Da. To ja.
Dzięki za studio.
Mm.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy i widzimy się w, koje- w kolejnym odcinku, w którym będzie o M R U. Nic wam to nie mówi?
Nie.
Międzyrzecki Rejon Umocniony. Czyli znów tajemnice drugiej wojny światowej. Do następnego odcinka, cześć!
Nara.